Jest eklektyczny, jest prawdziwy i jest towarzyski. <laughs> Ludzi.
Mhm.
Przepełnione śmietniki. <laughs> Powrót do przeszłości. <laughs> Czy do przyszłości. O, do przyszłości, przepraszam. Powrót do przyszłości, tak. Wyczarowałabym projekty, które by integrowały tych pierwotnych wrzeszczan z tymi wrzeszczanami napływowymi.
Mama.
<laughs> Wyczarowałabym lepszą komunikację z GZNK. I wyczarowałabym jakieś fajne miejsce dla młodzieży, bo nie ma takiego miejsca.
Mhm.
Brakuje takiego miejsca.
Jeremi, a co ty byś wyczarował dla Wrzeszcza? Dla twojej dzielnicy? Masz jakiś pomysł?
Co byś chciał we Wrzeszczu?
Co by było fajnego dla was?
Chciałbym, żeby nie było zasad drogowych.
Zasad drogowych. <laughs>